Cześć, zapraszam Was dzisiaj na Der Klassiker. Bayern Monachium zmierzy się z Borussią Dortmund. Bayern Monachium obecnie jest na pierwszym miejscu, ma 68 punktów. Borussia Dortmund jest na ósmej pozycji, ma 41 punktów. Więc no, bardzo słabo. Ale zobaczymy, może po przegranej z Barceloną 4-0 będą chcieli wygrać to spotkanie z Bayernem Monachium. I tak nie mają nic już do stracenia. Z Barceloną będzie ciężko odrobić 4 bramki w Lidze Mistrzów. Więc no zobaczymy, jak to dalej się potoczy. No sezon generalnie Borussii Dortmund jest na straty w tym roku. Ale mam nadzieję, że jeszcze coś tam powalczą. To jest zresztą mój ulubiony klub, Borussia Dortmund, więc no zobaczymy. Bayern też czasami popełnia błędy, Bayern Monachium, więc wszystko się tutaj może wydarzyć w tym meczu. Transmisja z tego spotkania będzie na Eleven Sport 2. No i jeszcze na Viaplay będzie transmisja. A będzie grany mecz na stadionie Allianz Arena. Akurat tutaj nie mamy Allianz Areny, tylko mamy Allianz Stadium. Nie ma w EA Sport FC stadionu Bayernu Monachium, a szkoda. No, pojemność stadionu 75 024. A jeśli chodzi o urazy, no to w Bayernie jest więcej. W Bayernie Monachium jest 8 urazów. Buchmann, Coman, Davies, Ito, Musiala, Manuel Neuer, Pavlović i Upamecano. A w Borussii Aschil, Campbell, Mane, Paulina, Sabitzer i Schlotterbeck. Możecie też napisać, jaki wynik obstawiacie w tym spotkaniu. Kto tu wygra? Czy Bayern Monachium, czy Borussia Dortmund i z jakim wynikiem? Widzimy się po pierwszej połowie meczu.
Jeśli tak jak my złaknieni jesteście dobrego futbolu, to dobrze trafiliście, bo dziś spodziewamy się nie lada widowiska. Bayern Monachium zmierzy się z Borussią Dortmund.
Dziś mamy istne starcie tytanów. Bayern Monachium gra przeciwko Borussii Dortmund. To wspaniałe, mam nadzieję, spotkanie obejrzą Państwo wraz z nami, Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim.
To w końcu Der Klassiker, mecz nad mecze niemieckiego futbolu. Nie gra się w nim tylko o wynik. Na szali jest też szacunek kibiców, dla których takie starcia to coś więcej niż zwykłe spotkanie. W końcu nic nie smakuje tak wybornie jak utarcie nosa odwiecznemu rywalowi. Jestem niezmiernie ciekaw, kto dziś będzie górą.
A oto skład Bayernu Monachium na dzisiejsze spotkanie. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Teraz na ekranach pierwsza jedenastka Borussii Dortmund. Wynika z tego, że zagrają w ustawieniu 1-3-5-2.
To może oznaczać bardzo ofensywne ustawienie, ale
Nie ma wątpliwości, że to spotkanie będzie stało na bardzo wysokim poziomie, jeśli chodzi o technikę i widowiskowość. Wielką przyjemność komentować dla Państwa to spotkanie mają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. To musi być bramka! I jest gol! Gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji. Gdzie była obrona?
skorzystajmy z okazji i przyjrzyjmy się powtórce sytuacji, po której padła bramka. Golkiper zdołał jeszcze odbić ten strzał lecący w długi róg, ale niewiele mógł już zrobić przy dobitce. Miał trochę pecha przy tej interwencji.
Rafael Guerreiro. Leon Goretzka. Müller. Piłka pod nogami Müllera. Thomas Müller, okazja! Uwaga, nie łapie, nadal groźnie. Nie do wiary! Wybronił to! To było wzorowe uderzenie głową, mocne, mierzone, ale jakimś cudem bramkarz był jednak górą. No, pozostaje mu pogratulować. Sędzia się nie waha i gwizdże po tym zagraniu. Rzut karny.
Harry Kane rozpoczął rozbieg. Nie, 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 to nie tak miało wyglądać. Trafił do własnej bramki. I mamy remis. 1-1. Zagranie do Adeyemiego. Nic już z tej akcji nie będzie. Offside. Sędzia teraz dyktuje rzut wolny dla Borussii Dortmund. Julian Brandt. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Piłka pod nogami Müllera. Rzut z autu. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. Jest komu podać. Nie, nie tak szybko. Sędzia dopatruje się offside'u. Jednak tracą teraz tę piłkę. Bayern ma piłkę na połowie rywala. Popatrzmy, że to broni bramkarz. Wyjaśniona sytuacja. Szybki doskok do przeciwnika pod jego bramką. Czasem, jak widać, się opłaca. To jest pudło! Niesamowite! W takich okolicznościach pudło!
To tylko pokazuje, jak dużą rolę w piłce odgrywa stres.
Ryerson. Jacku, powiem ci, że pomijając sukcesy Bayernu, imponuje mi...
Dokończymy później, bo jest groźnie.
Teraz! Co za sytuacja! Gol! Znowu wychodzą na prowadzenie!
To była ładna akcja, ale po prostu karygodne błędy w defensywie i pozwolenie na zyskanie przewagi liczebnej. Jak można tak zostawić bez krycia własną bramkę? Oj, będą to rozpamiętywać.
Gramy. Bayern musi zapomnieć o tym straconym golu i szybko wrócić do meczu.
Goretzka. Harry Kane. Groźnie zapowiada się ta akcja. I Kane! Bramkarz wybronił, tyle że piłka wciąż w grze. Korner dla Bayernu. Na pewno spróbują poszukać gola na remis. Teraz krótkie rozegranie. Rzutka piłki w szesnastkę. Oj, jeszcze mogą mieć kłopoty. Ale śliczna bramka! Uderzył od razu, ależ on ma wyczucie czasu i przestrzeni.
Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami. Znakomita robota.
Bayern nie utrzymał się przy piłce. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Zbyt krótko teraz wybił piłkę. Adeyemi przy piłce. To musi wpaść! Proszę Państwa, mamy bramkę, która daje im prowadzenie.
My oglądamy powtórkę, a trener wciąż piekli się na swoich zawodników. Naprawdę kiepskie było to wybicie, za krótkie, zbyt niepewne i rywale w pełni to wykorzystali. Ta bramka obciąża obronę.
Na tablicy wyników mamy 3-2. Sané. Mogło coś z tego być. Znakomita interwencja. Dobre ułożenie ciała przy tym strzale głową, ale jednak bramki nie ma.
Było naprawdę blisko, piłka minęła cel o centymetry.
Svensson. Borussia będzie wznawiać z autu. Zagranie w pole karne. Okazja za okazją. Niewiele brakło, a miałby na koncie hat-tricka.
O to, że jeszcze będzie miał okazję, jestem dziwnie spokojny. Dziś jest jego dzień, a i koledzy, i rywale pomagają.
Strata piłki. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Uwaga, bomba z daleka! Gol! Kane! Przepiękna bramka z dystansu. Brawo!
Spójrzmy raz jeszcze, jak doszło do zakończenia tej akcji i dlaczego strzał z dystansu to był znakomity pomysł.
Mamy dzisiaj grad goli. Obaj przeciwnicy najwidoczniej uznali koncepcję gry obronnej za nieistotny wymysł.
Gross. No nie, nie potrafili utrzymać się przy piłce. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Za chwilę grę z wolnego wznowią Bawarczycy. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? No, chyba trafi! Bramkarz jest skupiony. Tak się go nie zaskoczy. Kane. Uwaga, Kane! Ale urwał! Szkoda, że zabrakło szczypty celności. Svensson. Ostrożnie budują atak, by nie stracić remisu. Brawo! Fenomenalna interwencja! Piłka wybita, będzie wznowienie z autu. Zbiega do środka, jest coraz bliżej bramki. Udana interwencja przy dośrodkowaniu. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy.
Koniec pierwszej połowy spotkania. Mamy 3-3. Naprawdę niesamowite spotkanie. Ile tu jest walki i po jednej, i po drugiej stronie. Tutaj Harry Kane naprawdę przepiękną bramkę z woleja uderzył. Z dystansu. Tutaj Kobel nie miał nic do gadania. Nie do obrony. Gittens wejdzie sobie za Svenssona. Sule za Basabani. Durwik za Rejsona. No i wejdzie sobie jeszcze Reina za Enmecha. I wejdzie sobie Odstan za Groba. I tak możemy przejść do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu.
Po takiej pierwszej połowie mamy naprawdę spore oczekiwania na kolejne 45 minut. Dawno nikt nie dostarczył nam tylu emocji. Özkan.
Guirassy. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Nie ma bramki, a niewiele brakowało. Piłka przeszła milimetry od słupka.
Trzeba pochwalić tę główkę, dobre podejście pod piłkę, dobra siła, ale tym razem szczęście nie sprzyjało.
Harry Kane. Teraz może być groźnie. Piłkę ma teraz Kimmich. Rozsądnie budują akcję, próbują sforsować obronę. Ale zagrana, niebezpieczna piłka. Nieźle było to przymierzone, ale jednak odrobinę niecelnie.
Naprawdę niewiele zabrakło, minimalnie źle ułożona stopa.
Bayern przejmuje teraz piłkę. Niesamowita okazja! I nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Dobry występ na razie notuje Harry Kane. Chyba jesteś podobnego zdania, Jacku.
Strzelenie bramki na remis było kluczowym momentem i dało drużynie pozytywny bodziec.
No i mamy offside, proszę Państwa.
To był dobry pomysł, Tomku, tylko chyba wkradło się trochę pośpiechu, przez co ten powrót przed linię obrony nie uda.
Guerreiro. O, teraz wyszło to podanie, idealnie na dobieg. A ja jednak offside, tak niewiele zabrakło.
Ja nawet sądziłem, że wszystko odbyło się przepisowo i w tempo. Cóż, było niesamowicie blisko, ale nic z tego.
Dobrze się zapowiadał ten atak, więc po faulu sędzia może tu sięgnąć po kartkę. No tak, za coś takiego musi być upomnienie.
Bez dwóch zdań. Oczywista oczywistość.
Podanie odbiera Niklas Süle. Giovanni Reyna. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. Offside. Sędzia nie ma wątpliwości.
Leon Goretzka. Kimmich. Kane otrzymuje teraz piłkę. Strzał potężny, ale siła nie zastąpi precyzji.
Bramkarz odprowadził piłkę wzrokiem hen poza boisko. Miejmy nadzieję, że wróci.
Nie daje sobie w kaszę dmuchać. A teraz zagranie do Kane'a. Prostopadłe zagranie teraz. Będzie niebezpiecznie. Co za blok! Brawo! I piłka wychodzi za boisko. Grę wznowi drużyna przeciwna. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Piłka dalej w grze. Proszę Państwa! Piłka w siatce! Trzecia bramka. Mamy hat-tricka.
Teraz widać wyraźnie, jak fatalnie ustawiona była obrona. Spóźniona reakcja defensywy i droga do bramki szeroko otwarta. Właściwie nie do obrony, gdy strona atakująca ma przewagę liczebną.
Na tablicy świetlnej wynik 4-3. Thomas Müller i podanie do Sané. Strzela Harry Kane! To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny celności.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Emre Can teraz. Zrobiło się luźniej na skrzydle. Borussia chce to wykorzystać. Nie kombinuje, wrzuca. I mamy gola! Podwyższają prowadzenie i zaczynają uciekać.
Spójrzmy, zaczęło się od świetnego dośrodkowania. No a potem był ten strzał z woleja. Idealnie podszedł pod piłkę i uderzył prostą nogą.
Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Rafael Guerreiro. Goretzka. Kimmich. Nie patyczkował się teraz z przeciwnikiem. Okazja, jak marzenie! No to jest już chyba pozamiatane. 3 gole różnicy, to poważna przewaga.
I mamy teraz powtórkę. Tak, bardzo ładne trafienie głową. Odrobina szczęścia? Być może, ale co się liczy, to umiejętność wykorzystania sytuacji, a przede wszystkim liczy się gol.
Gramy dalej, ale teraz można się tylko zastanawiać, ile jeszcze goli strzeli Borussia Dortmund. Co teraz zrobi Leroy Sané? Świetna obrona! Kobel maksymalnie się wyciągnął. Pole karne, głęboko teraz. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Jest za linią obrony, uwaga! To jeszcze nie koniec. No i proszę, rzut karny. Tak to musiało się skończyć. To jest taki karny na dobicie przeciwnej drużyny. I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
Piłka z jedenastki wylądowała w bramce. Widzimy brak reakcji na linii bramkowej. Na pewno była nadzieja na strzał w sam środek.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. Serge Gnabry. Udana interwencja. Tu już było naprawdę groźnie.
Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Thomas Müller, okazja! No i mamy gola! Chwila radości dla kibiców, ale już chyba za późno tutaj na taki comeback. Nadal wysoko przegrywają.
Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej, a Thomas Müller doskonale odczytał intencje partnera i mocnym uderzeniem umieścił piłkę w siatce rywali.
Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Karim Adeyemi. Sané. Bayern nie... Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Co tu się dzieje? Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka. Gol, gol i znowu gol. Domyka hat-tricka, co na tym etapie nie powinno chyba dziwić nikogo, kto widział, w jakiej jest dziś formie. W pełni zasłużony wyczyn.
Goretzka. Kingsley Coman. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? A teraz z piłką Müller. Ale jest ostatni gwizdek. Borussia Dortmund dzisiaj z pełną pulą.
No, przekonujące, pewne zwycięstwo odnotowują teraz w lidze. Świetnie się zespół prezentował przez całe to spotkanie i zasłużył na 3 punkty.
No i koniec meczu. Borussia totalnie zniszczyła Bayern Monachium 4-8. No coś niesamowitego. Ile tutaj bramek padło w tym całym meczu. No, pewnie się by nikt nie spodziewał takiego Der Klassikera. Na pewno to jest wynik marzeń, jeśli chodzi o mój zespół. W obecnej formie, no to nie powalają grom. No ale chociaż pomarzyć można z takim wynikiem, fajnie by było, ale bardzo ciężko, żeby Borussia wygrała aż tak mocno z Bayernem Monachium. No i oczywiście 5 bramek strzelił Guirassy, a resztę Adeyemi.
Jak się Wam podobało spotkanie, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na moim kanale. Wpadajcie też na kanał Sebastianixa, Wojtas Vlog, no i Krystianix Games. Trzymajcie się i do usłyszenia.